W Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 1 podpisano list intencyjny pomiędzy Katowickim Holdingiem Węglowym a dyrekcją szkoły, na mocy którego uczniowie będą zdobywać doświadczenie zawodowe m.in. w kopalni Wujek. Do ukończenia 18 roku życia będą pracować na powierzchni, potem będą zjeżdżać pod ziemię.
To nie jest jeszcze umowa, to jest tak zwany list intencyjny, ponieważ umowę o praktyczną naukę zawodu zawiera się w roku szkolnym poprzedzającym to odbywanie praktyk, a na kopalniach jest to możliwe wtedy, kiedy uczniowie są pełnoletni, czyli mają 18 lat. Oni dopiero rozpoczęli we wrześniu naukę w klasach pierwszych. Jest to list intencyjny, który właśnie mówi o tym, że w odpowiednim momencie ta umowa zostanie podpisana i że Katowicki Holding Węglowy dołoży wszelkich starań, żeby te praktyki mogły odbywać się na ich kopalniach, a w przyszłości wykwalifikowani pracownicy będą mogli znaleźć pracę w ich kopalniach.
Intencją jest właśnie współpraca w szkoleniu przyszłych adeptów zawodu górniczego. Posiadamy pole szkoleniowe znajdujące się na kopalni Wujek, także możemy zaoferować powiedzmy pewne atrybuty, które pozwolą na podniesienie poziomu nauczania właśnie przyszłych adeptów zawodu.
Uczniowie szkoły już teraz mają lepszy start w zawodzie dzięki dobrze wyposażonym pracowniom specjalistycznym.
Przez 20 lat te kierunki nie istniały. My troszeczkę taką loterią próbowaliśmy to uruchomić na nowo. No, nowa podstawa programowa wymaga odpowiedniego przygotowania, więc na bazie tego, co mamy, naszych warsztatów szkolnych, które są bardzo dobrze wyposażone, mają nową pracownię ślusarnię mechaniczną, tam można znaleźć maszyny, nowoczesne obrabiarki, w tym obrabiarkę numeryczną, którą zakupiliśmy z pieniędzy unijnych i oni na tych będą odbywać najpierw praktyki.
Katowicki Holding Węglowy, wydobywający 12 milionów ton węgla rocznie, zatrudnia około 16,5 tysiąca pracowników. Popyt na wykwalifikowanych pracowników w kopalniach stale rośnie.
W ostatnich latach poziom odejść naturalnych, czyli odejść na emeryturę, waha się w przedziale od 1000 do 1200 osób rocznie, a więc o podobną cyfrę musimy uzupełniać stan załogi.
W technikum elektronicznym na kierunku technik górnictwa podziemnego mamy 34 uczniów, a w zasadniczej szkole zawodowej w zawodzie górnik eksploatacji podziemnej 17 uczniów. Ale myślimy, że w przyszłym roku uda nam się otworzyć całą klasę szkoły w technikum i w szkole zawodowej. Ale to jest jeden spośród 8 zawodów, w których kształcimy tutaj w szkole. No i przede wszystkim wyróżnia nas to, że mamy bazę warsztatową. Nasi uczniowie nie szukają praktyk w zakładach pracy, u pracodawców. My im je gwarantujemy albo tu w szkole, albo w partnerskich zakładach. Takich zakładów jest wiele, dzisiaj dołącza do nich holding.